Ej, mordel, gdzie ty go macasz? No przestań! Jezus Maria. <laughs> Cześć, siemanko, witam w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj polecimy sobie misję, zlecenie z warsztatu tuningowego. Zlecenie o nazwie Bank Rezerw, czyli napad na Bank Rezerw Federalnych, wyczekiwany przez wielu. Powrót do korzeni takich singlowych. Zapowiadałem też w którymś z odcinków. Niestety jestem dzisiaj solo, dlatego że pojawiło mi się to zlecenie w środku nocy i no jak sami <laughs> rozumiecie, większość osób o tej porze śpi. Nie ja. <laughs> No i cóż, jeszcze mamy podwójną premię w tym tygodniu, więc można ładny pitos wyciągnąć. Dobra, Sesanta skończyła gadać, więc można zaczynać. Na zewnątrz czeka już moja nowiutka B M K, której tuning również możecie znaleźć na kanale. Czekamy teraz na telefon. Jest, oczywiście nie będziemy słuchać, co ona tam ma do powiedzenia, bo szanujmy się, kogo to obchodzi. I co? No i jedziemy sobie. Pierwsze przygotowanie to jest jakaś tam karta do windy, czy coś takiego.
He's in that Korean gang over in Little
Yy, więc będziemy wbijać jakąś windą do tego banku chyba.
Anyway, he's got what we need.
No, yy, nie wiem, czy wspomniałem na początku, już sam nie pamiętam. Trochę jestem w sumie śpiący. Eee, ciężko wydropić to zlecenie, z tego co zauważyłem, bo już parę godzin y, grałem, odkąd się ono pojawiło i mam je pierwszy raz na tablicy. Więc chyba jest ciężkie do trafienia, no ale nic dziwnego, skoro można tyle zarobić.
Bound to be looking over his shoulder. My guess, he's got the pass right on him. When you get
Dobra, ktoś ma przepustkę przy sobie.
search later.
Tak można by wnioskować z dialogu. Dostań się do mieszkania. No oczywiście zaparkujemy sobie tutaj. Po co komu parkować wzdłuż ulicy, jak można pod drzwiami. Ups, tam była kamera. Jakiś alarm się uruchomił. O kurde. Dobra, weźmiemy karabin maszynowy, bo widzę, że ich tutaj jest całkiem sporo. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Ała!
Fuck out of there.
Mordo.
Take the elevator down to the garage and look for his security's vehicle.
Szósty, siódmy, ósmy.
They gotta have
Tu jeszcze ktoś w kiblu jest. Dobra.
outfits or something. Between those and the S U V, finesse this bank robbery shit.
Przeszukujemy chłopa. Ej, mordel, gdzie ty go macasz? No przestań! Jezus Maria. <laughs> Dobra, <laughs> idziemy do windy. Mnie to nie było. Czekajcie, nie, to chciałem. Przekąski chcę. Bo nie wiem, czy coś tam mnie czeka jeszcze na dole. Jakieś niemiłe niespodzianki. To tam się rzuca. W razie czego broń wyjmę. I wow, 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 halo. Spokojnie. Każdy dostanie swoją kulkę. Nie pchać się po kolei. Każdy zdąży wyłapać. <laughs> Ten mnie tu denerwuje. Czy ja mogę wybuchnąć coś? Dobra, elo. Coś jeszcze? No, coś, coś. Ukradnij pojazd ochrony. Ulala. Kurde, znowu pojazd nacisnąłem zamiast ekwipunek, nie? Co jest? Lombank. No, szybko, szybko. Co jest? No. Lecimy. Coś tu pipczy. A, to ta kamera chyba. Dobra, już tam się respią przeciwnicy. Ale ja mam tylko do warsztatu tuningowego odstarczyć tego suwa, więc luźno.
Park that shit near the Union Depository and not out front, alright? And not at the auto shop neither.
Aha.
Them K-Town mobsters will be up our asses in two seconds.
Czyli mam nie przyjeżdżać jednak do warsztatu.
Find somewhere low-key. I sent you some options.
Zmiana planów. Dostaw pojazd ochrony w wyznaczonym miejscu. Obojętnie gdzie. Czyli co, mamy trzy różne podejścia? Jak dobrze rozumiem, czy o co chodzi? W zależności od tego, gdzie ustawię, to, to tak będziemy wchodzić, czy jak? Na to by wychodziło. No to... No to wejdziemy sobie tutaj, gdzie mam biuro, no. Prezesa nikt nie będzie podejrzewał, prawda? No i ciach. Pierwsza misja z głowy. Okej, tym razem mamy zdobyć kod do skarbca. Będziemy tam majstrować pewnie przy drzwiach.
Ha ha! What's up, fool? Get this. The client that we stealing the gold for gave us a tip about the Union Depository bank manager.
Jakiś cynk o kierowniku jest.
He's been cheating on his wife with his secretary.
Gość zdradza żonę z sekretarką.
Now, I hate a fucking cliche, so that's another reason we gonna use this to blackmail him and get the vault code.
No ale kto pytał? Aha, będziemy go szantażować, żeby oddał kody.
Ain't gonna be easy, but first you gotta steal a
Dobra. Pal wroty. Policyjny śmigłowiec nam potrzebny do tego przedsięwzięcia. Hmm. Jakoś mi się to nie składa, ale spoko.
Po co, po co nam policyjny śmigłowiec, nie? Do napadu na ten... Na bank, znaczy do szantażu jakiegoś chłopa, co zdradza żonę z sekretarką. Kto pytał? Co go śmigłowcem będę szantażował? O co chodzi? Dobra, jesteśmy na miejscu. Wpuszczą nas? Oczywiście. Wjeżdżamy jak V I P. No to jakiś policjant. Ej no, ale skąd oni wiedzą, że ja chcę ukraść śmigłowiec? Ja nikomu nie mówiłem. Oprócz was oczywiście. To jest taką sześćdziesiątą, przyznać się.
Once you in the chopper, to the Union Depository and start scanning vehicles with the chopper cam.
No, startuj, mordo. Dobra, lecimy nad bank rezerw.
So it'll let you know when you got the bank manager's car.
Czyli gdzieś tam będziemy robić jakąś rozróbę, szantaże, tortury może. Hmm. W sumie czemu nie? Trzy gwiazdki za ukradnięcie śmigłowca. Co to jest? Na spokojnie. A nie wiem dokładnie, gdzie ten bank rezerw jest, nie? Nie pamiętam tego. Z, z singla. Jak się przechodziło fabułę, to się napadało na ten bank, a tutaj... No już dawno w sumie fabuły nie przechodziłem. Więc miałem prawo sobie zapomnieć. Chyba. No nie wiem, no jestem w okolicach mojego biura. I co dalej? Udaj się na parking Banku Rezerw Federalnych. Aha, dobra, ten parking. Hmm, hmm, hmm. Użyj skanera, aby zidentyfikować samochód na parkingu. Za pomocą M można sprawić, by helikopter zawisł w powietrzu. O, sztos. Dobra. Uuu, fajne fury. No tu ktoś siedzi, więc to pewnie będzie ten. Mam rację? Oczywiście. Co teraz?
Once you got the bank manager's car, proceed to tail his ass.
No Jezus, mam go śledzić, naprawdę.
Shit'll blow up the whole op.
Co mnie wykrywa, jak mnie wykrywa niby? Dobra, zobaczymy się, myślę, jak on dojedzie na miejsce. Nie ma sensu przedłużać. Dobra, wygląda na to, że wreszcie dojechał na miejsce.
Some fancy ass hotel, right?
Bajerancki hotel.
You gon' cheat and
No i co dalej? Sprawdź balkony, baseny, wszystko. Zrób fotkę. Odszuk. Eee, znalezienie na zewnątrz. Aha. Okej, ale już chyba widzę ich i tak. Tutaj wydaje mi się, że stoją gdzieś. Ej, no przecież tu ktoś... Nie rób ta se jaj ze mną, no przecież widziałem kogoś tu na balkonie. Co jest? Może tu? Tu? Coś ten? To nie oni? Oni. Zrób zdjęcie X. Nie wiedziałem, że policyjny skaner ma funkcję robienia zdjęć. Może jeszcze na Instagrama sam wrzuca. Tulimy. O, jako słodko. Mm, mm, mm. Zrób kompromitujące zdjęcie. No przecież zrobiłem. Eee... O, może teraz. Mam czekać. O, tulimy. No i sztos. Elo, gościu. Jesteś u pani. Ale go dorwaliśmy, tak jest.
Once he sees this photo, he gonna hand over the vault code like that.
No, chłop ma teraz ciężki wybór. Albo ja obrabuję Bank Rezerw Federalnych, albo jego żona się dowie, że ją zdradza. Hmm? Co byście zrobili? O, koledzy. Siema. No to zaczynamy zabawę. Ciekawe, czy mi się w ogóle uda w pojedynkę. Bo domyślam się, że nie będzie to proste przedsięwzięcie.
All right, let's go rob a bank. Let me get K up in here.
Nie, nie łącz się z K D J-em.
Ooh, I've been waiting on this call, baby.
Jezus, jakiego nie lubię.
We moving.
This my shit. The Union Depository?
Chłopiec jakiś przypruty.
This is the motherfucking big leagues now, y'all. Hit me with that plan again, baby girl.
Z tego co zauważyłem, to w necie to sporo osób za nim nie przepada.
We pick up the security car, leave the getaway, walk right in the front door, walk right out with the gold.
Dobra, wcale nie podejrzane B M W.
Then all we gotta do is drive it over to this contact you got.
Zostawiamy sobie na parkingu. Mhm.
Mmm, that's right. Now this lady who paying us is a shady-ass motherfucker.
Bierzemy tego suwa, co żeśmy wcześniej zajumali.
Like she wearing government-issue pantsuit kinda shady. So we ain't fucking around with this one.
Jedziemy dalej.
Keep us on headset.
Hop.
Let's do this.
I hop.
Remember, your private security. You gotta play the part, you dig?
I tutaj.
Just look like you itching to shoot someone but don't know how to flick the safety.
Dobra. Co dalej? Nie wyciągaj broni, aby nie wzbudzić podejrzeń.
Yeah, try to look like you got a head injury and you failed the L S P D psych test.
Spoko.
You know, you're a little slow.
Ale nie lubię po schodach chodzić. To wcale nie było podejrzane.
Don't say nothing to the guard. Just flash Your I D and eyeball that motherfucker.
Nie otwieraj gęby do ochroniarza.
All right, let me see your I D.
Pokaż identyfikator. Po co mam ci... O, to niezły przyłóż identyfikator do czytnika.
On you go.
<laughs> Niezły czytnik.
Swipe your pass inside the elevator, take you right down.
<laughs>
Nice.
Chyba, że...
Sounds like we through.
A, dobra, sorry, sorry.
The car's just in the elevator down to the basement.
Sorry, sorry, jednak jest czytnik.
Next stop, the vault, right, babe?
Mm-hmm. It ain't far.
Hope y'all limbered up. That solid gold gonna be heavy.
Okej. W ogóle jak odstrojeni jesteśmy, nie? Kurde. No, wbijamy. A, czyli tutaj bez, bez żadnych kłopotów się wbijamy do skarbca. Kłopoty zapewne pojawią się przy wyjściu. No, w sumie trudno, żeby nie.
Yo, you in?
Why y'all whispering, Kay?
Elo jesteś? No, elo jestem.
I'm hyped, girl. Shit, how the fuck you so chill?
Nie!
'Cause it's my job.
Uff, nie chciałem wyciągnąć.
You wanna fluster my shit, you better get on your back, player.
Sorry.
Damn. All right, y'all, get that gold upstairs before this girl give me another fucking thing to be thinking about.
O. <laughs> Zawijamy i to ten. Żadnego alarmu, nic nie tego? O. No tak.
Shit, I know that sound. We busted.
Jak zwykle. Jak ja coś powiem, to...
I thought the I D took care of that shit.
<laughs> Mogłem zamknąć mordę w sumie.
Y'all better be ready for some heavy shit on the way out of here.
Dobra, zabrałem, elo.
Yeah, them tactical units had plenty of time to get set up.
Nakładamy machę i jazda.
This shit about to get real.
Listen, soon as you got as much as you can carry, get the fuck gone.
Wow!
Fuck her up, y'all. They waiting up there.
Shit! Mordo! Ale leją. Ja! <laughs> Mocni są. Wow! Unik, szmato! Jeszcze się chyba podleczę, zanim zejdę na dół. Kurde, nie nagrałem sobie miniaturki, jak zbieram złoto. Fajna by była. No ale cóż, zapomniało mi się. Zrobimy jakąś inną. I tak będzie sztos. O, idą po nas. Idą miśki.
Oh, shit. Sounds like a war zone out there.
Ciach, ciach, ciach. Dobra, stąd mi nikt nie wlezie.
Keep your head down. Just get to the parking lot.
Nie wychylaj się, zasuwaj na parking. No jak mam się nie wychylać, zasuwając na parking? Ciach.
You updating your status or something?
Z prawego ramienia. Taktyka na prawe ramię.
Get your ass out of there.
Ała. Tego to nie widziałem, nie? No wychyl. Nie mam czasu. Au. O ty szmato. Tak to nie będzie. Przekąski. Podleczeni. To co? Na partyzanta?
Elo. O, trafiłem go. Essa. Dobra, ty to mi możesz. Gdzie mój samochód? Wow. Dawaj to. Nie! No nie mów, że zamknięte. Nie, ja mam biec teraz taki kawał? Przecież to się nie uda. Au. Au. Kurde, bo już mnie zachodzą z, z tyłu, nie? Au. Ciebie to się nie boję akurat, nie? Gorsi są ci agenci. Uuu, dobra, mordo, przestań. Już się boję, przepraszam. <laughs> Szybko, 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 szybko. Jazda, jazda, jazda. Gdzieś tu jeszcze jeden się czai. Tu jest. Elo. Szybko, szybko, szybko. Oła. Au. Nie przeżyję tego. No nie. Zginąłem i co teraz? Stąd? Naprawdę? Jak ja mam to przejść? Kurde. Jak już kamizelki nie mam. Ła. Kurde no. Szybko. Zanim przyjadą następni. Czemu ja mam na pieszo iść taki kawał w ogóle? Dobra, tych najpierw. Czyścimy. Otwórz ten, zamknij te drzwi. Równa walka ma być. Au. Giń. Ty, ja myślałem, że tamten to zabity leży. Nie strzelałem go, a on... Takie pranki. Nie, idą, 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 idą. Szybko. Dobra. Essa. <laughs> Zdążyłem się skitrać. Wychyl łysy. Nie mam czasu. Wow, wow, wow. Dobra, dobra, teraz, teraz, teraz. Teraz albo nigdy. Au. Przestań. Nie wolno tak z balkonu. No jak on nie ginie od głowy? Czemu tu stoi ciężarówka? Co jest? Co ona tu robi? Szybko. No nie mogę sprintem biec.
Dobra. Łatwo z wami. Co z tego, że zdechłem zaraz. Uuu, nie mam tych y, żaluzji na szybach.
Oh, I like the sound of that. Y'all in the car?
Dobra, X i się schylam.
Try, motherfucker.
Bez zadechy. Dostarcz złoto do klientki. No najpierw by się przydało uciec. Pięć gwiazdek jest. Au. Ja z wciśniętym X-em, bo mnie... Jakbym jechał normalnie... Teraz jestem schylony, nie? Jakbym jechał normalnie, to bym zaraz wyrwał.
Y'all put the motherfuckers in your rearview mirror yet?
A już niestety dodatkowych żyć nie ma.
Relax, Kay. This the fun part. Y'all know these fools can't drive for shit.
<laughs> I feel you, but this client is real insistent that her face don't get seen by no cop.
No to nie jest takie, wiecie, legitne pięć gwiazdek, ale i tak mimo wszystko wolę sobie ich zgubić najpierw.
<laughs> Ain't no one hit a cop like a cop in a suit.
I potem na spokojnie dojechać do celu. Więc y, tradycyjnie do kanałów. Tutaj najłatwiej się gubi policję. Ciach. Ciach. No i dobra, to już mnie nie znajdą. Jeszcze sobie zjadę z tego pagórka.
Hey, how we know this client of yours is legit, Kay? This ain't some entrapment bullshit.
I zaraz ich zgubimy.
She cool, she cool. She need us more than we need her.
Powiem wam, że nie było wcale aż tak źle.
Came to me 'cause I ain't from round here. Ain't no L S P D or any other kind of files on me.
No oczywiście mnie zabili raz, bo biją mega mocno.
I keep my shit protected, baby.
Aight, babe.
I też się tego nie spodziewałem.
I know you do. If she good with you, she good with me. Why you know they out that shit ton of gold?
Myślałem, że mimo wszystko będzie troszkę łatwiej.
Same reason as anybody else, baby. Just a different color house.
A oni tutaj, kurde, ja wychodzę ze skarbca, mnie od razu taka seria spotkała, że to
Long as they money green, I'll take it.
Let the church say amen, baby.
panie. Wyłapałem trochę pocisków na klatę i mi całą kamizelkę zdjęli.
Amen. Hey, I don't hear sirens.
A jakbym miał tą kamizelkę, to bym pewnie wyszedł za pierwszym razem.
Damn straight, baby. Let's get this shit dropped off and let's get paid.
Ale już niestety nie miałem. Nie posiadasz aktualnego pojazdu osobistego, to nieźle. Właśnie nie miada, ale spoko. Chciałem sobie zawieszenie obniżyć, żeby szybciej tam dojechać. Ale widzę, że Rockstar zadbał o to, by nie skończyć tej misji zbyt szybko. No dobra, no dojedziemy i tak. O kuźwa, co jest? <laughs> Dobra, gdzieś tędy powinienem wyjechać z tej wagonowni. <laughs> Tędy, tędy. Tak jest. Dostarcz złoto do klientki. No jako że nie goni nas już policja, to widzimy się w podsumowaniu. Dojeżdżamy na miejsce, więc essa łatwo, G G porobione.
Yo, she saying you made it. And there's a fucking payday.
Zaraz zobaczymy, ile zgarniamy hajsu.
These federal fools is timely as shit.
Hmm, jakaś babka.
I co? F I B. Mm. To niezła korupcja. Ile zarobiliśmy? Tam było trzysta, tylko pytanie, ile nam zabiorą. pięćset czterdzieści, powinno być sześćset, bo jest na podwójnej premii tydzień. Czyli jakby z jednego napadu nam zabrali, skoro straciliśmy sześćdziesiąt, no to trzydzieści, dziesięć procent nam zabierają. No i dobra, tutaj jeszcze raz macie podsumowanie. A ja już się z wami żegnam. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i z chęcią tutaj wrócicie po więcej. Także do następnego. Cześć!